Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnej lekcji z Cywila. Tym razem zajmiemy się tworzeniem powierzchni. Najpierw pokażę pierwszą metodę tworzenia powierzchni w oparciu o punkty, które wcześniej sobie zaimportowaliśmy, a później pracę z mapą zasadniczą i import tekstów, podniesienie ich na odpowiednie rzędy, rzędne, utworzenie powierzchni z tychże tekstów, etykiet. Zacznijmy od punktów. Z menu powierzchnie wybieramy polecenie utwórz powierzchnię, ewentualnie jak ktoś chce, tutaj z obszaru narzędzi utwórz powierzchnię. Dajemy nazwę powierzchni, powiedzmy teren, opis opcjonalny. Możemy w tym opisie zaznaczyć, że jest to powierzchnia utworzona określonego dnia, ewentualnie z uwzględnieniem humusu bądź bez humusu, z uwzględnieniem wykopów i tak dalej. Te opisy są całkowicie opcjonalne. Styl wyświetlania, weźmy granicę i warstwicę na początek, później będziemy to edytowali w następnych lekcjach. OK. W rysunku nie mam żadnych zmian, natomiast w drzewku tutaj obszaru narzędzi w nawigatorze pojawił mi się tutaj dodatkowe, dodatkowe rozwinięcie, pojawiło mi się z powierzchnią teren. Rozwijam definicję tej powierzchni teren i mogę teraz zdefiniować, co składa się na moją powierzchnię teren. Mogą to być obwiednie, linie ciągłości, warstwice, pliki siatki, obiekty rysunku. Wśród tych obiektów rysunku mogą być najrozmaitsze elementy. Mogę później edytować, dodawać pliki z punktami, grupy punktów i ewentualnie zapytania geodezyjne. W pierwszej tutaj lekcji pokażę wczytanie, utworzenie powierzchni za pomocą grupy punktów, później będziemy robili bardziej zaawansowane rzeczy. A zatem dodajemy grupę punktów. Wybieram sobie grupę punktów pikiety, naciskam OK i mam utworzoną wstępną powierzchnię. Jeżeli chcę zobaczyć ją w widoku trójwymiarowym, zdecydowanie odradzam kręcenie za pomocą tutaj tego sześcianiku, dlatego że w tym momencie obraca nam się cały nasz rysunek, a są tutaj elementy, które są na rzędnej zero. Tego nie chcemy, bo środek obrotu jest w złym miejscu, to nie ta droga. Natomiast, żeby zobaczyć naszą powierzchnię w trzy D, zaznaczam sobie tą powierzchnię, klikając na dowolną warstwicę lub obwiednię tej powierzchni. Prawy myszy, podgląd obiektów.
I w tym momencie widzę tą moją powierzchnię w trójwymiarze. Tutaj po lewej stronie u góry mam możliwość zmiany stylu wyświetlania. W związku z powyższym można sobie zobaczyć tą powierzchnię w takim stylu, w jakim chcemy. Jest kilka domyślnych do wyboru. Tak na wstępie polecam, myślę, że ten ukryty, yy, związany z samymi, z samymi trójkątami, gdyż na nim dobrze widać, jak ona jest zbudowana.